A ja wolę moją mamę, co ma włosy jak atrament, złote oczy jak mój miś i płakała rano dziś.
Chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego mojej kochanej mamie, yy, która nazywa się Jolka. Gorące buziaki dla niej. Mamo, kocham cię.
Mama ma na imię Monika Kwiatkowska i bym chciała jej złożyć najgorętsze życzenia z Dnia Matki.
Chciałabym złożyć życzenia swojej mamie, Halinie, która mnie wychowa- wychowywała, no zawsze się o mnie troszczyła i no martwiła. Wszystkiego najlepszego w Dniu Matki, mamo.
Wszystkiego najlepszego, mamo.
Życzymy naszym mamom wszystkiego najlepszego i Bardzo was kochamy.
was.
Dużo szczęścia, zdrowia i radości, wszystkiego co najlepsze z okazji Dnia Matki. Dużo szczęścia, radości i zdrowia z okazji Dnia Matki.
No to mamo, z okazji Dnia Matki, tak, życzę Ci wszystkiego najlepszego i spełnienia marzeń.
Pozdrawiam swoją mamę, która ciężko pracuje teraz w sklepie.
Wszystkiego najlepszego dla mojej mamy, zdrowia, szczęścia, żeby długo żyła i dziękuję za to, że mnie wychowuje.
Najlepszego, mamo, zdrowia, szczęścia.
Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, żeby długo najlepiej żyła.
Najlepszego, kochana mamusiu.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich moich rodziców, a w szczególności mamę i tatę.
Najlepszego, mamo, zdrowia, szczęścia, pomyślności, nie połamania kości i w ogóle tam najlepszego.